No siemano. Każdy, kto posiada mikrofon pojemnościowy, boryka się z problemem pogłosu swojego pomieszczenia. I od razu chcę powiedzieć, że rozwiązania, które tutaj pokażę, nie rozwiązują problemu, dlatego że dalej mamy gównianą akustykę w pokoju. Może to pomóc troszeczkę, że nie będzie aż takiej tragedii, ale nie rozwiąże to naszego problemu. O możliwych rzeczach, które mogłyby rozwiązać ten problem, bardziej później. Sytuacja prezentuje się następująco. Zakupiłem pewne gówno, już się pokazuję, a mianowicie coś takiego. Jest to podróba produktu, który się nazywa kaotica eyeball. Niecodzienne rozwiązanie radzenia sobie z pogłosem. Postanowiłem je przetestować, żebyście wy nie musieli, bo to na pewno nie będzie działać dobrze. Chciałem sprawdzić, co poradzi sobie lepiej. Taka pianka czy poduszka. Więc y, zaczynajmy. Będą trzy próbki. Najpierw bez niczego, potem z poduszką, potem y, z podróbą kaotica eyeball. Y, naturalnie dźwięk w tym filmie jest nieobrabiany, jedynie go podgłośniłem. I będzie w opisie też link do nagrania na SoundCloud, gdzie będzie to całkowicie nieobrobione, nawet bez podgłaśniania. Paradoksalny to świat, wlazł kotek na płotek, pieprznął go młotek. Paradoksalny to świat, wlazł kotek na płotek, pieprznął go młotek. Paradoksalny to świat, wlazł kotek na płotek, pieprznął go młotek. Paradoksalny to świat, wlazł kotek na płotek, pieprznął go młotek. No, jak widzicie, poduszka coś tam daje. Słychać, że nie rozwiązuje to problemu, ale jest tego pogłosu troszkę mniej. Beznadziejnie się to nakłada. Popfiltr w tym jest, no jest do dupy, jest słaby. Yy, ten najtańszy popfiltr z Allegro jest lepiej wykonany od tego główienka. Paradoksalny to świat, wlazł kotek na płotek, pieprznął go młotek. Paradoksalny to świat, wlazł kotek na płotek, pieprznął go młotek. Paradoksalny to świat, wlazł kotek na płotek, pieprznął go młotek. Paradoksalny to świat, wlazł kotek na płotek, pieprznął go młotek. Paradoksalny to świat, wlazł kotek na płotek, pieprznął go młotek. Paradoksalny to świat, wlazł kotek na płotek, pieprznął go młotek. Paradoksalny to świat, wlazł kotek na płotek, pieprznął go młotek. Paradoksalny to świat, wlazł kotek na płotek, pieprznął go młotek. I tak jak się spodziewałem, nie mogę tego polecić. Absolutnie kuźwa nikomu. Bo są dużo lepsze rozwiązania, żeby poradzić sobie z czymś takim. I tak. <laughs> Już żałuję zakupu, ale trochę sobie tego poużywam, bo nie jest, nie jest aż tak tragicznie, jak się spodziewałem.
Wybija to trochę dołu i podbija niestety sybilanty. Jak się wymawia s, to mam wrażenie, że to się trochę bardziej wybija. I to gówno nie zostanie tutaj, zostanie zmienione na taki mały panel akustyczny na statywie. Nie jest to drogie rozwiązanie i sprawdzi się lepiej niż pianka izolująca mikrofon. I jakby ktoś pomyślał sobie, a może by po prostu tą piankę zrobić grubszą, żeby mocniej izolowała. Jeśli zrobicie tę piankę grubszą i będzie mocniej izolowała, będzie jeszcze bardziej wybijać sybilanty i będzie za dużo basu na graniu. Dużo, za dużo basu. A więc, Magnus, dlaczego to kupiłeś? Bo, bo nie jest to drogie i <laughs> chciałem na własne ucho się przekonać, jak to działa i utwierdziło mi to w przekonaniu, że to nie ma sensu. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia w następnym materiale, który będzie biedoporadnikiem o programach do montażu. Do zobaczenia. Nie mam miejsca na machanie.